Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii i dzisiaj będziemy robili coś, co ostatnio zaczynaliśmy robić. Jak widzicie, nie bez powodu jestem tutaj przy tej dziurze, bo e, no tutaj trzeba tak umiejętnie wyskoczyć. O, perfekto. I na samą dół i się nie zabić oczywiście. E, jak pamiętacie, na samym dole nic tutaj kompletnie nie ma. Więc to, co będziemy chcieli zrobić, to dzisiaj będziemy zajmowali się tym miejscem tutaj. Trzeba tu ogarnąć jakieś fajne miejsce, żeby no, zagospodarować ten teren, żeby ewentualnie wieśniaki, które z góry będą schodziły na dół, no miały powód, żeby tu zejść, nie? Nie tylko do kopalni, żeby jeszcze coś tutaj wykorzystać. I pomyślałem, że fajnym pomysłem będzie zagospodarowanie tutaj tego miejsca w taki sposób, żeby zrobić tu jakieś roślinki w stylu Lush Cave. Nie wiem, czy kojarzycie ten nowy biom, taki podziemny, gdzie są winorośla, jest glina, woda i, co najważniejsze, aksolotle. A jak pamiętacie, ja mam kilka aksolotli e, gdzieś w wiaderkach, więc fajnie by było w końcu je wypuścić z tej skrzynki nieszczęsnej, więc pomyślałem, że możemy się zająć tutaj właśnie tym miejscem, tym bardziej, że tutaj nic nie ma, a fajnie, żeby coś tu jednak było. Jak widzicie, tu już wszystko jest pokończone. Nie wiem, czy tutaj będziemy dodawać jakieś atrakcje, bo fajnie, że tu są takie dziury, gdzie są po prostu oświetlone rzeczy. Tam nie jest oświetlone chyba, ale to najwyżej sobie oświetlę, tak żeby tu było w stu procentach bezpieczne. Tam jest jakaś geoda, no ale tu na dole jest najważniejsza rzecz, czyli pustka. Nic. To jest najgłębsze miejsce u nas w mieście, a nic tu nie ma. Także trzeba to jak najszybciej naprawić. No to chyba nie miało być miejsce dla nietoperzy. Ale ja się nie, nie wtrącam, w sensie też mają prawo tu być, ok? To też są żyjątka, które niech sobie korzystają, jak tutaj są, nie ma problemu, nie mam z tym najmniejszego problemu właściwie, żeby tu były kolejne żyjątka latające. Moi drodzy, tak to się prezentuje. Pomyślałem, że zrobimy tu jedno większe jeziorko, tam takie podmokłe jeziorko, coś tego typu, i gdzieniegdzie po prostu damy mech, bo no, z tego co kojarzę, w tym, na tym biomie, tym Lush Cave, też jest dużo mchu, przynajmniej tak mi się wydaje.
Parę razy po prostu azalię potraktowałem mączką kostną i wyrosło co wyrosło. Ciekawie się to prezentuje. Myślę, że tu jeszcze jedno drzewko pójdzie, ale nie wiem, czy to już nie zrobimy jakiejś akacji. Może? No czegoś innego w każdym razie. Gdzieniegdzie trzeba będzie jeszcze dodać dywany z mchu, bo tu jest tak pusto. No i najważniejsze, oświetlić. Bo mimo wszystko tu jest dużo pełnych bloków, gdzie może się coś zespawnować, a tego byśmy nie chcieli. Także to trzeba naprawić. Może gdzieniegdzie jeszcze wodę trzeba będzie coś ogarnąć. No i na końcu najważniejsze, wprowadzić tutaj aksolotle. Jeszcze nie wiem, ile aksolotli mam, nie pamiętam ile mam w skrzynce, ale na pewno trzeba będzie coś tu wprowadzić. Może przy okazji je rozmnożymy, chociaż nie, nie mam tropikalnych ryb, a to chyba tropikalnymi rybami się je rozmnaża, także może następnym razem, ale no cieszę się, cieszę się, bo w końcu te aksolotle będą miały swoje miejsce, takie mega, mega fajne miejsce. Mogę wam pokazać to jeszcze z góry, jak to się prezentuje i dajcie znać, bo na razie będą takie płotki tutaj, ale nie wiem, czy te płotki nie są takie, no wiecie, podchodzicie i za dużo nie widzicie, nie? Tylko tam zobaczycie, musicie obejść dookoła. No z drugiej strony, no coś tam widać, nie? Coś tam widać, te aksolotle może jednak zobaczymy, jak, tym bardziej jak się poskacze. No ale nie mam innego pomysłu, jak to zrobić tak, żeby to było w miarę bezpieczne. Także no, ewentualnie gdzieś tu możemy szkło zrobić, taką platformę ze szkła, żeby można było na przykład wyjść i coś poobserwować. Myślę też, żeby jeszcze coś na ścianach porobić, bo o ile, no, no mogę zejść? Dziękuję. O ile na dole już jest całkiem spoko, to jak zobaczymy na ścianę, to jest strasznie pusto. Fajnie też by było jakieś liany spuszczać z góry i te świecące jagody. To też by mega fajnie tutaj wyglądało. Jakiś wodospad też by fajnie by było zrobić, taki, który by wpływał na przykład tutaj do jeziorka. Nie wiem, no mam kilka pomysłów jeszcze, co tu można wykombinować. Na razie chciałem wam pokazać, jak, na jakim etapie jestem, bo no jak widzicie, gacki cały czas latają. Nic się tutaj nie zmieniło, cały czas są z nami i nigdzie nie wybywają. Chociaż myślę, że jak się oddalimy z tego miejsca i wrócimy, to mogą już zniknąć, bo one nie są nazwane. No trudno, zdarza się. Może pojawią się nowe w takim razie. Tak więc, moi drodzy, ja się zabieram tutaj dalej do dekoracji, bo jeszcze parę rzeczy mi tutaj zostało do zrobienia, przynajmniej z tych pomysłów, które mam w głowie. I myślę, że zrobimy wszystko, na co wpadnę. A jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pomysły, co jeszcze można tutaj dodać, to będziecie mogli pisać w komentarzach. Co wy na to?
Moi drodzy, dopiero skończyłem, także proszę mnie nie linczować, jak to jeszcze nie jest zarośnięte tak, jak powinno być zarośnięte, bo tak naprawdę dopiero co wszystko posadziłem. Jak widzicie, tu jeszcze no nic nie wyrosło, no tam raz wyrosło chyba, ale tak naprawdę tak to się prezentuje. Jak widzicie, już jest na dole dżungla i o to chodziło z grubsza, żeby tam na dole było gęsto, żeby te aksolotle się mega dobrze czuły. Tutaj zrobiłem taką wysepkę, tylko po to, żeby zrobić wodospadzik, który wyszedł całkiem spoko. Tutaj jest jeszcze jedna akacja, gdzieniegdzie są takie drzewka, drzewka? Takie rośliny po prostu wyrastające ze skały, tylko po to, żeby cokolwiek tam zapełnić, żeby nie było tak pusto. I no myślę, że to się prezentuje całkiem spoko. Tutaj mamy kolejną jagódkę, którą możemy sobie od razu zjeść i tak to się prezentuje. Jest całkiem spoko, tym bardziej jest to ładnie udekorowane moim zdaniem i myślę, że nic więcej już tutaj nie potrzeba robić. Nawet w wodzie stwierdziłem, że posadzimy sobie tą trawę, właściwie użyjemy po prostu mączki kostnej, żeby to jakoś tak, wiecie, wyglądało, że w wodzie też są jakieś rośliny i prezentuje się to całkiem spoko. Dodałem też latarnię gdzieniegdzie, tam gdzieś w kącie poukrywane, tak żeby po prostu to było jasno, a żeby to się tak bardzo nie zrzucało w oczy. No wiecie, mimo wszystko nie chcemy tu oglądać creepery, czy zombiaki, czy szkielety, a raczej aksolotle. Także pozwólcie, że ja pójdę po te aksolotle jeszcze, sprowadzimy je sobie tutaj, wypuścimy i wtedy będziemy oglądać w całej okazałości, jak to się tutaj prezentuje. Dobra, moi drodzy, e, mamy słodziaka w ręce, a właściwie w ekwipunku mamy trochę wiaderek, e, także najważniejsze teraz... Ja. Um... Okej. <laughs> Naprawdę straciłem totem tak głupio. Matko bosko, dobrze, że to się nagrało, bo byście mi nie uwierzyli. A, moi drodzy, mamy aksolotle e, przygotowane. Nie są nazwane, ale myślę, że to nie jest problem, żeby je potem kiedyś nazwać. E, więc jeśli macie jakieś życzenia dotyczące imion, to ewentualnie kiedyś napiszcie, może kiedyś je nazwiemy, a tymczasem po prostu je wypuśćmy. Mamy żółtego aksolotla, mamy różowego, mamy różowego, em, tutaj jest brązowy, ok. Tutaj jest żółty, tutaj jest biały czy niebieski jakiś, ok. Tutaj mamy brązowy, znowu jakiś taki biało-niebieski, czy co to jest? No i może tutaj wypuścimy jeszcze dwa, co wy na to? Okej, tak to się prezentuje, jest Prima sort, one sobie mogą tutaj chodzić do wody, mogą sobie, o, pięknie chodzić po mchu. No zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak one mogą sobie tutaj, no na legalu już sobie mieszkać. No to jest piękny widok, nie uważacie? Jeszcze pójdźmy na górę, zobaczyć, jak to się prezentuje. E, w ogóle będę musiał sobie wyciągnąć kolejny totem. I dobrze, że trzymałem go w łapce, bo <laughs> tak ostatnio myślałem, kurde, przecież ten totem mi się wcale nie przydaje, a jednak się przydał. Moi drodzy, prezentuje się to bajecznie, moim zdaniem. Jest perfekto. Tak właśnie to sobie wyobrażałem. E, możemy jeszcze to zobaczyć ewentualnie jakoś tak z góry. O, pięknie. No, jest super. E, te, te płotki mi trochę przeszkadzają, ale mimo wszystko widać te aksolotle, które sobie tam krążą. Mam nadzieję, że one nie znikną, jak nie są nazwane. E, no jeśli tak, trudno. Pójdziemy szukać nowych. E, ewentualnie nie wiem, czy dwóch sobie po prostu nie zostawić, tak wiecie, w razie W, żeby odtworzyć e, gatunek. Chociaż, no nie wiem, to są słodziaki takie, że e, nie mam serca ich trzymać w skrzynce. Także moi drodzy, dajcie znać, jak wam się podoba cały ten projekt, jak wam się podoba miejsce dla aksolotlów e, i czy e, no przesadziłem, czy jednak jest całkiem spoko. Moim zdaniem będą mega zadowolone, także piszcie w komentarzach, jak wam się to podoba, czy coś jeszcze tutaj byście dodali. Chociaż myślę, że mają trochę miejsca tam, żeby pobiegać, mają trochę miejsca, żeby się powygrzewać na słoneczku, mają trochę miejsca, żeby popływać, mają wodospad do zabawy, także całkiem spoko tutaj mają warunki, ja bym nie narzekał. A jeśli wam się filmik podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję tam na dole, wpadajcie na nasz serwer Discord, link oczywiście w opisie filmu, a ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa!